Siemano kolano, z tej strony Kaja, witam was w nowym odcinku z drugiej części gry. Ja was przepraszam, ale ja nie wiem, jak się nazywam. Ale oczywiście wejdziemy sobie na najwyższą. Ja mówiłem wam poradnik, wyjść na najwyższą i lecieć, bo wtedy już jesteś praktycznie, lecisz już daleko. Ale ja tu nie wiem, co są inne światy niż ten. I niech mi ktoś wytłumaczy, o co się chodzi z tymi nogami. O, no i tu, o, już jesteśmy dalej, o wiele dalej. Kto oglądał następną część, ten wie, ale coś mi się stało, chyba za daleko leciałem. Albo się zaciąłem. Nie wiem. A nie, ląduję, ląduję, ale tak daleko. Tak, a ile? To widzicie, czym szybszy odrzutowiec, tym lepiej. No, ja tu skakuję, no oczywiście, no. Z podskokiem. Jak patrzę, to nieźle. Nawet nieźle. Ale lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy i dolecimy. W sumie widzicie moje nogi. One się już cieszą, że będę miał dużo punktów oczywiście. Ja już nawet umiem robić przysiady w powietrzu. Bardziej mi to wygląda na pompki. Ale nie rozumiem tej gry. Ale chyba nie, nie będziemy korzystać z moich poradników, bo ja sam sobie je wymyśliłem. Bo ja nagrywam osiem minut, a nie będziemy marnować ośmiu minut. Ale jeden raz nic mi nie zaszkodzi lecieć. Lecę, lecę. Ja tam gdzieś mam na dole wiedzę. Bo ja no to to wygląda jak Spider-Man. O, Spider-Man. Zobaczcie. Ale w ogóle po co ktoś pisze na czatach? Lepiej korzystać z Discorda. Ja no nie korzystam tak dużo z Discorda, ja dzwonię. Kim? Jest takie pim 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 Naprawdę. Nie wiem, może ja nagram jakiś odcinek z Rainbow Friends. I wam polecam oczywiście wchodzić na jeden kanał, mój główny kanał. No tu się nazywam Kaja, przepraszam, ale na tym drugim kanale się nazywam Diwi Diwi Doom. A moja ksywka to w ogóle na tym kanale Kaj, Kaja, no a na tym drugim Diwi. Ale chyba lepiej tak. Zrobię chociaż trochę piętra. By się przydał <laughs> autokliker, a po co? W sumie to nie jest... Ha, to nie taka jedna. Dobra. Ok, no to my zrobimy tak, że... No, dużo mi brakuje, bo zobaczcie. Nie no, sobie przesadza ktoś. No, to, to jest mój blok? Niby? A ja mam lepszy taniec niż tam. Zobaczcie sami. A to nie tu. Tylko tu. Lepszy, prawda? Ale oczywiście następnym razem już nie będziemy nagrywać tej gry. Bo to jest druga część tej gry. O, Lucky Block. Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block. Rośnij. Niech urośnie. Masz tabletki na serce? Czy macie tabletki na serce może? Tylko zamknięte. Widzicie, tak się zamyka sklep. O, tak się zamyka sklep i się tak skacze oczywiście. Biegniesz, skaczesz i lecisz. Ale zobaczmy. Teraz topka jest taka, a ja nie mam, nie mam, a nie, to ja jestem. Oczywiście nie zawsze nie ma w topce. Ja, ja tak nie rozumiem. Gram z kolegami, nie ma mnie w topce. Ale ja mam dwadzieścia dziewięć produktów, dlaczego tam mam jedną? Zresztą lecę. A to ja zrobię okrążenie, nie jedno. Ale już teraz już, już się kręci głowa. Nie dolecę. Szkoda, bo ja tam widzę tą wieżę. No kino. A ile ja razy się wystrzeliłem? Nie, o, napiszcie mi w komentarzu, o co się chodzi z tym... Z tą rakietą. Bo ja nie rozumiem. A ten ile ma, bo ja chciałem sobie policzyć raz, dwa, trzy, cztery.
Kij zresztą nie idę. O, po grę. No bonus, zapraszam. Popka tam. I jak ktoś dołączy, dostaje milion. <laughs> Haha. Ale jest to najlepsze. Ktoś dołącza do gry, on powinien dostać milion. Takie rzeczy są czasem zero I Q. Ale wiecie co? Te rakiety to są e, ten ulepszenia tych rakiet. To jest tyle, ale szkoda, że nie ma ile razy skoczyłem. A podług tak, mam dwadzieścia dziewięć. Ale tego to chyba... A sam nie wiem. Widzicie, bo ja już teraz lepiej lecę. Oj, tu ja nie rozumiem, jak pobijam rekord mój. Koki. Ja mam wrażenie, jak to maleje. Widzieliście? Zresztą lecę. Ja wam powiem, że naprawdę. No to, to na dzisiaj to koniec. To tam.